Kolejne pary z długoletnim pożyciem małżeńskim zaproszono do Miejskiego Ośrodka Kultury w Gnieźnie, gdzie z rąk prezydenta miasta Michała Powałowskiego otrzymały medale. Tym razem czternaście par uhonorowano za pięćdziesięcioletni staż małżeński, a dwie za pięćdziesiąt pięć lat wspólnego życia.
To zawsze bardzo miłe są uroczystości. Kolejna w tym roku, już ostatnia grupa tych małżeństw, które szczęśliwie doczekały wspaniałych jubileuszów, przede wszystkim pięćdziesięciolecia. Takich złotych jubilatów mamy czternaście par dzisiaj, plus dwie pary, które są powyżej już, czyli mają pięćdziesiąt pięć lat stażu małżeńskiego. No, przy okazji zawsze jest to miła uroczystość, bo spotykamy się, jest czas na to, żeby gdzieś sentymentalnie powrócić do tych chwil, jakie się wydarzyły przez te pięćdziesiąt lat pożycia wspólnego małżeńskiego. I zawsze z dobrym słowem przede wszystkim, z podziękowaniem za ten ich wspól-, za tą ich wspólną drogę, za to, że też pełni często, jak to zazwyczaj jest w rodzinie, małżeństwie, jako rodzice, wyrzeczeń i wychowania kolejnych pokoleń naszych mieszkańców. Więc myślę, że to dla nich też, dla tych państwa jest to szczęśliwa chwila, bowiem no, ogromna satysfakcja przede wszystkim, że w ten sposób możemy się spotkać i też są docenieni za to, za co sobie sami tak naprawdę zasłużyli i wypracowali przez ten cały okres wspólnego życia małżeńskiego.
Wspólne przeżycie pół wieku to z pewnością powód do radości i dumy, zwłaszcza jeśli udało się je przeżyć w szczęściu i przyjaźni. Jaka jest więc recepta na bycie tyle lat razem?
Cierpliwość, wybaczalność sobie, nie przejmować się zbyt no, takimi czasem niedogodnościami. No nie gniewać się długo, <laughs> bo każdy zdarza się, że się... <laughs> No, a tak to wszystko okej.
Przede wszystkim wybaczanie sobie i, i spokojnego życia, bez awantur.
Medale za długoletnie pożycie małżeńskie przyznawane są przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Inicjatorem zgłoszenia takich par jest w Gnieźnie Urząd Stanu Cywilnego.
Niestety muszę przeprosić, że wszyscy, którzy obchodzą te pięćdziesięciolecia, nie otrzymują tych medali ze względu na to, że mamy pewien zator w kancelarii prezydenta. To, co dzisiaj Państwo otrzymują, to medale jeszcze nadane przez prezydenta Andrzeja Dudę. Ale oczywiście cieszymy się, że doszło do tej uroczystości. Dzisiaj mamy czternaście par złotych i dwie pary, które obchodzą pięćdziesięciopięciolecie. Cieszymy się, że są również z nami. My tak właściwie Jesteśmy organem samorządowym, więc na kierowniku ciąży ten obowiązek, żeby przedkładać te osoby do odznaczeń, ale całą procedurę jakby prowadzi Wielkopolski Urząd Wojewódzki. A oni sporządzają wnioski, zapytanie do K R S-u, czyli czy dana osoba była karana i dopiero potem to jest przesyłane do Kancelarii Prezydenta. W tym roku były wybory, w związku z tym trzeba się też liczyć, że ta Kancelaria Prezydenta też nie funkcjonuje jeszcze na sto procent. No, zatory niestety sięgają w tej chwili około półtora roku.
Uhonorowane zostały pary Maria i Andrzej Boguccy oraz Stefania i Zdzisław Świtalscy, które świętowały pięćdziesiątą piątą rocznicę ślubu. Natomiast medale za pięćdziesiąt lat wspólnego życia otrzymali Danuta i Józef Banaszakowie, Danuta i Krzysztof Bechert, Małgorzata i Tadeusz Buczkowscy, Krystyna i Marian Czerniakowie, Maria i Zbigniew Gorczyccy, Barbara i Jan Kozubińscy, Halina i Zenon Mierzejewscy, Bożena i Roman Przybylscy, Maria i Aleksander Szymańscy, Bogumiła i Ryszard Śmigel, Grażyna i Zbigniew Wełnicowie, Irena i Michał Włodarczakowie, Danuta i Henryk Wojnowscy oraz Halina i Zygmunt Zychowie.